Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga plus cały dzień jedzenia. Pokażę Wam dokładnie, jakie posiłki spożywam podczas wakacji. I powiem Wam, tutaj w Sarandzie śniadania są codziennie takie same, identyczne, także tu nie będzie wielkiego zaskoczenia. A potem zobaczymy, co w ciągu dnia uda nam się upolować, żeby to oczywiście nie było zbyt kaloryczne, ale było na pewno smaczne, także zaczynamy ten dzień.
I w takim razie, moi drodzy, lecimy na śniadanie, tak jak powiedziałam wcześniej, oczywiście są to standardowe sety, że tak powiem, po prostu takie same posiłki. My zawsze wybieramy to samo, więc to nie będzie żadne zaskoczenie. Na pewno będzie jajko sadzone, na pewno będzie paróweczka, biały ser, ogórek, pomidor, jakieś oliwki, no i do, do, do tego wiadomo pieczywo. Można sobie jeszcze dodatkowo ewentualnie wziąć płatki do mleka, e, albo zwykłe konfleksy, albo czekoladowe, no ale ja po prostu nie jestem zwolennikiem, już chyba z tego wyrosłam i po prostu nie jem już od dawien dawna, także lecimy na śniadanie, zjemy sobie, a potem oczywiście lecimy na plażę.
Dojechaliśmy, moi drodzy, na rajską plażę. Troszeczkę to jest kamieniste, ale to jest nie szkodzi. Patrzcie, jaki tu jest kolor wody. Po prostu jest niesamowite, no. Piękny, piękny kolor wody. No i dobra, moi drodzy, także ciężko nagrywać tutaj jest w ogóle w restauracjach, bo strasznie tutaj dudni muzyka, więc no wiadomo, nie będę ryzykować. Jedzonko już zamówione, także za chwilkę wam pokażę, co będziemy jeść. Tak jak mówię, staram się pilnować kalorii, no ale wiadomo, że to nie będzie idealnie. My czekamy na jedzonko i pokażę wam chwilkę, co będziemy jeść. A tymczasem pokażę wam, po jakich schodach się wspinałam. Może nie jest dużo, ale dla mnie to było wystarczające. My już pojedliśmy, tak jak widzieliście, nasz lunch. Bardzo dobra ryba, przepyszna, po prostu idealnie w punkt doprawiona, fajnie zgrillowana, świeżutka, także mega, mega super. A teraz sobie zamówiliśmy sziszę po jedzeniu. Na plażę nam przyniosą, sobie tutaj pochillujemy troszeczkę. E, tak to ostatni dzień wakacji, to czemu by z tego po prostu nie skorzystać na maksa? Ta plaża jest mega, mega zjawiskowa, naprawdę piękna. Niestety zostawiłam moje okulary przeciw w naszym samochodzie, więc pożyczyłam sobie od Więcego, ale niech będzie też i tak, także siedzimy. No i potem oczywiście widzimy się jeszcze przy kolacji, moi drodzy.
No i dobra, moi drodzy, teraz czas na kolację. Nie oszukujmy się, nie będę zawsze jadła podczas wakacji czystego, czystej szamy, jak to można powiedzieć, czystej michy. Czasami też zdarzą się jakieś wyskoki, bo od tego są w końcu wakacje. Nie podajmy się popaść oczywiście, wiecie, rutynie, ale też żeby nie było, że jem codziennie pizzę i popycham kebabami, bo też nie tak to wygląda. Staram się jeść raczej rozsądnie, staram się jeść raczej czysto i raczej dobrze, Ale czasami są też takie wyjątki. Widzieliście śniadanie jakie było, widzieliście jaki był lunch, więc troszeczkę można przyszaleć przy kolacji. Ale nie myślałam, że to szaleństwo będzie aż tak wielkie, także pokażę wam teraz, jaką pizzę żeśmy kupili. Oczywiście ja nie zjem nic za dużo, ze dwa, jeden kawałek to będzie maksymalne, co ja zjem, ponieważ mój żołądek nie przyjmuje większej ilości jedzenia, także chodźcie. Mam nadzieję, że będzie w ogóle coś widać, bo na balkonie jest ciemno, nie ma tutaj światła, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie, że uda wam się zobaczyć, jaka ta pizza jest i jakich ona jest w ogóle rozmiarów.
I moi drodzy, to jest jeden kawałek pizzy. Tak tylko dla porównania pokażę wam przy ręce, jak to wygląda. To jest moja ręka, a to jest kawałek pizzy. No, to jest chyba z, no, dwa, trzy normalne kawałki przy jednej takiej, także jest taki kawałek i to będzie cały dzień na dzisiaj.
I cześć kochani, w drugim dniu my opuszczamy dzisiaj Sarandę, jedziemy dzisiaj do Tirany, zostały nam jeszcze parę dni tylko w Tiranie i wracamy do domu. Wszędzie dobrze, fajnie jest na wakacjach, fajny był taki reset po takim długim okresie oczywiście, wiecie, no nigdzie nie byliśmy przez dwa lata, więc bardzo fajny okres, bardzo fajny był jeden tydzień takiego leżenia na plaży, drugi tydzień takiego bardziej zwiedzania, wszystko fajnie, wszędzie dobrze, ale w domu jest jednak najlepiej, bo wiecie, macie swój rytm dnia, macie swoje jakieś tam, wiadomo, swoje czynności, które robicie, także wczoraj dla was nagrywałam cały dzień jedzenia, więc tylko chciałabym dopowiedzieć kilka rzeczy, że mianowicie jeżeli zamawiacie w restauracji na przykład jakiś posiłek, więc najpierw wam przynoszą te przystawki takie, oni, oni przystawki traktują na przykład sałatkę grecką, ten sos, co wam mówiłam, taki mój ulubiony sos z jogurtu naturalnego wraz z ogórkiem zielonym, no i do tego jest obowiązkowo chleb, więc, więc chleba nie musicie zamawiać dodatkowo, on przychodzi w pakiecie. Ja zawsze, jak, więc jak już zjecie sobie taką sałatkę z tym z sosem z tego jogurtu naturalnego, to potem to drugie danie to nawet nie musicie mieć do tego żadnych ziemniaków, ani żadnych dodatkowych węglowodanów, bo jesteście po prostu zapchani. I to w sumie fajna, fajna okazja, fajne, to jest bardzo fajne dla mnie rozwiązanie. Z tego względu, że po prostu wiecie, nie musicie nie wiadomo bóg ile tych kalorii w siebie wrzucić, bo ta sałatka, powiedzmy ten ogórek, ten pomidor już was troszeczkę zapcha i chyba to będę, to właśnie sobie wprowadzę w domu, że też będę do posiłku robić raczej takie sałatki właśnie a la grecka. Tutaj jeszcze robię taką sałatkę, yy, oni nazywają to sałatka wiejska, to jest identycznie prawie jak sałatka grecka, tylko nie ma po prostu oliwek w sobie, także taka różnica. Więc tak to wyglądało. No i tak jak mówiłam wam oczywiście przy kolacji, no nie oczekujmy, że na wakacjach będziemy mieć stuprocentową czystą szamę, no bo wiadomo, że trafią się jakieś okazje, trafią się jakieś dodatkowe wyskoki w bok, tak? Ale to nie jest nie wiadomo ile, bo tak jak mówiłam, ja tutaj i tak jem trzy posiłki dziennie, tak samo jak w domu, tylko z tą różnicą, że są bardzo rozciągnięte w czasie, bo wstajemy około ósmej rano, jemy śniadanie, potem około czternastej, piętnastej jemy tak zwany lunch, no i o dwudziestej, dwudziestej pierwszej dopiero jemy kolację. W domu jak jestem, maksymalnie jem do osiemnastej, osiemnasta ostatni posiłek, koniec i do rana nic nie jem. No tutaj troszeczkę to się inaczej rozchodzi, no ale wiecie, idziemy do jakiegoś miejsca, do restauracji sobie siąść, także to też e, z tego to właśnie wynika.
Jestem bardzo ciekawa, jak, czy w ogóle zmieniła się moja waga i jak ona się zmieniła. Czuję się lżej, bo tutaj wiecie, no było trochę chodzenia, były regularne posiłki, czy chcę, czy nie chcę, no to regula- te posiłki regularne jednak były. Także już czekam, aż pojedziemy do domu, skoczę oczywiście na wagę i zobaczymy, czy w ogóle coś się zmieniło, czy się nic nie zmieniło. Jak się nic nie zmieniło, to też nic nie szkodzi, bo wracamy do domu, wracamy na moje tory i po prostu ciśniemy dalej z ćwiczeniami. No, ja mam tutaj bardzo ambitny plan, żeby tutaj ćwiczyć. Rano będę wstawać, będę ćwiczyć, bo mi się ktoś ma, mam kogoś, kto mi się zajmie Leo i tak dalej, dzieckiem, ale lenistwo, lenistwo, lenistwo. Wiecie, jak włączycie sobie taki mood, że jesteście na wakacjach, no to a kto tam będzie wstawał o szóstej rano, nie? Do ósmej się pośpi. Bo przecież ma, macie kogoś, żeby się dzieckiem zajął, to sobie pośpicie, bo przecież w domu sami nie pośpicie. Także wracam do domu, wracam na normalne tory, wracam do ćwiczeń, wracam do diety, tak. Wracam do diety i wracam do ćwiczeń. Mam nadzieję, że to wszystko będzie ok i po mojej myśli. Więc dobra, moi drodzy, po drodze trzymam się jeszcze w kilku miejscach. Pokażę wam takie przebitki dokładnie, bo są naprawdę, no widoki są niesamowite. Ja się mega jaram takimi naturalnymi widokami, bo po prostu tego na co dzień nie ma, nie? Góry, jeziora, rzeki, morze, to coś jest, czym ja się po prostu jaram, więc z takiego miał być to vlog jednodniowy, taki typowy, co jem w ciągu dnia, ale jeszcze wam wrzucę kilka przebitek z tych miejsc, w których byliśmy. Także teraz jedziemy do Gjirokastry. Tam się zatrzymamy na kawkę, a potem zobaczymy, gdzie nas jeszcze zaniesie.
No moi drodzy, zatrzymaliśmy się teraz chwilę w Gjirokastra. Bardzo fajne takie miasteczko turystyczne, takie bardzo, można powiedzieć, starodawne. Piękne, piękne uliczki, także teraz są wszystko tutaj przebitki, jak to wszystko fajnie wygląda. A tymczasem my sobie pijemy kawkę, podziwiamy widoki, zaraz jedziemy dalej.
I bring, huh?
O.
I bring you some cold water.
Idę go.
Więc moi drodzy, chciałam wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie łapę w górę. Jak wam się nie podobał, napiszcie, czemu się wam nie podobał, co mogę zmienić, co mogę ulepszyć, żeby było dla was bardziej ciekawe oczywiście. No i widzimy się w kolejnych filmach, prawdopodobnie już w domu, a może jeszcze wrzucimy jakiegoś vloga tutaj jeszcze z Tirany, to się jeszcze okaże. Nie mam jakiegoś wielkiego, wielkiego, wielkiego planu, także do następnego razu, na razie.